Ech, witam, witam w czwartek. Byłem odwieźć dziecko do szkoły i lecimy z Ukrainką. Nudy wczoraj, dzisiaj to samo już widzę. Nudy w sensie takim, że nic się nie dzieje, co nam, nam zagraża. To jest bardzo dobre oczywiście. No bo nie chcemy tu kurwa bombuszek. Dobra. sto trzydzieści osiem, czyli tak leciutko e, zwiększają. Oho, patrz. Rosja jednak nie chce pokoju od United Statesów. E, Russia is not going to... Czyli będą kontynuować wojnę, dopóki nie będzie Donbasu pod ich kontrolą? Dobrze to rozumiem? Dopóki cały Donbas i Noworosja zostają się pod rosyjską kontrolą. A! Ja pierdolę, jakie to są kurwy. Ja mówiłem, że oni chcą zesplitować tą Ukrainę. I to by chcieli ją tak splitnąć, o. I no jeszcze tu pewnie, no ale tutaj już też. Zostało im trochę morza. A tu będą się dalej, o tak, tu. Tutaj, tutaj jest taka granica. Tak, oni chcą tutaj ten. Hmm. A czekaj, zobaczmy, co to jest Donbas. E... Donbas to jest chyba tutaj ten teren. Chodzi o to, żeby się wycofali. Czyli chcą zaś na pewno to przejąć. No ale to jest bez sensu, bo oni, oni się nie zatrzymają. To jest taki pretekst, żeby atakować dalej. Ja powiedziałem, że ta wojna się nie skończy, kurwa, tak szybko. Nawet jak, kurwa, widzisz, jak Stany uklękły. Nie wiadomo, że ten plan, co wyciek był prawdziwy, wiadomo. Ale nawet jak Rosja dużo by dostała, to ona jakby nie ufa Ameryce. Ni chuja nie ufają Ameryce, nie lubią Ameryki. Ciężko będzie się dogadać. I bardzo dobrze, kurwa, niech się napierdalają. Niech tu się tylko nie napierdalają w pyly. Yy. I ogólnie niech nie atakują NATO. I niech NATO przestanie wspierać Ukrainę. Jeszcze lepiej to by było. Po chuj ich wspierać. Niech sobie kurwa radzą z tym, co mają. I niech demolizują to ruskich, bo ładniej tu wychodzi to. osiem godzin temu. Zakład chemiczny. Tu w ogóle jakiś samolot stoi zajebisty, ale fajny. Doniesiono o eksplozjach. No. Bomba szybująca. Ale kurwa, te elektrownie tutaj są przejebane. To jest taki prosty cel. Jebnąć w elektrownię i chuj.
Awaria prądu. No i elo, nie ma, nie ma prądu, kurwa, jest. Eee, pięć osób rannych. Rannych to nie zginiętych, dobrze. W Charkowie odnotowano eksplozję możliwe uderzenie rakietą balistyczną. Ale patrz, mówiłem, kurwa, że tu się przesuwają, chcą tutaj to... To zająć wszystko? Chcą to kurwa zająć, patrz, tu już napierdałem na ten Cherson. dziewiętnaście godzin temu, no. Bomby ślizgowe. Nie, nudy ogólnie. Napierdalają. E, Ukraina nie zaatakowała tankowców. I tak już dobrze zdamage'owała te tankowce. Niech to wróci, kurwa, do bombardowania tych, tych, tych oil rafinerii i tak dalej. Dobra, idziemy coś ciekawego. Nic już ciekawego nie zobaczymy. A tu możemy zobaczyć. No tu niestety trochę słabiutko, słabiutko, bo mamy spadek. Aczkolwiek dalej się trzyma ten cztery dwieście. No jest tak tutaj stabilnie, nie? Dobra, srebro. Srebro, kurde, no. Powiem ci, że to srebro... Mam nadzieję, że to srebro wyznaczy, kurwa, kierunek złotu, nie? Powiem. No, no, no. Spadek, ale odbicie. Ale tutaj też spadek na, na srebrze, nie? No tutaj nie jest taki znaczący ten spadek, bo to jest jeden dolar. E, no ale jest. No bo no, złoto jest niewarte, no to tam są inne spadki. Mniejsza, większa różnica jest jakby. A też nie jest duży, duży, duży spadek na złocie. O, X R P. Poszybowało, poszybowało. Kurde, gdzie moja ta strona kochana jest? Co, muszę wpisać kurs? No nie pierdzie, że zamknęli tę stronę. Dobra, jest. E, no był, był jump. No dobra, jest jump, jest utrzymanie w sumie przy tym siedem dziewięćdziesiąt, nie? Więc jest spoko. Niech się tak trzyma dalej. Bitcoinik, Bitcoinik też stabilnie. O, na razie. Ethereum też pewnie stabilnie. O, Ethereum tutaj fajnie podskoczyło. jedenaście i pół. Fajnie, fajnie. Nie wiem, ja uważam, że jak piętnaście będzie, to sprzedaję to Ethereum. Bo po co to trzymać? Sprzedam za piętnaście. Kupię sobie może Bitcoina za to, co będę miał z tego Ethereum. Mm. I Bitcoina też sprzedam z jakimś zyskiem małym, ale, ale będzie. Właśnie to jest spoko. W sensie to nie są duże zarobki na tym, ale mm, kupujesz sobie zadyszkę, no i czekasz cierpliwie, czekasz cierpliwie, aż będzie na przykład piętnaście. No ja Ethereum chyba kupiłem za za osiem? siedem tysięcy było przy moim kupnie. Uuu, nie pamiętam tak szczerze, ile było dokładnie, ale coś koło tego mi się wydaje. Możliwe, że też dziewięć było.
No i w sumie to dzisiaj taki krótki odcinek, no w sumie no co? Co mam tu więcej gadać? Jeszcze miałem coś zobaczyć, tylko nie pamiętam co. Cardano jeden sześćdziesiąt trzy. A to nie o to mi chodziło. Co ja miałem? A, dolara. Kurs dolara. Dobra, to miałem sprawdzić. trzy sześćdziesiąt trzy, no spadek trochę. Ale tam minimalny. No mi się wydaje, że dolar będzie tak cały czas, cały czas. Może wolniej teraz słab, słabo i słabo. Przez to będzie złotko opkować. I będzie spoko. Będzie się równoważyło. Nie? Złotko? Tak jest. Eee, dzisiaj mamy czwartek. Będzie jeszcze dwa ruchy takie większe nas czekają. Czy tam trzy. O piętnastej może jakaś zmiana będzie dzisiaj. O piętnastej rano jutro. Ale na razie stabilnie, stabilnie. Właśnie, a Putin o której gadał, że, że, nie, że nie zamierza kończyć wojny, bo to jest dość ważna informacja. Że on się, on pierdoli tą wojnę i będzie napierdalał dalej, bo w sumie to można było przewidzieć. Pewnie jakieś spółki budowlane na tym stracą. Aczkolwiek też nigdy nie wiadomo, czy on pierdoli prawdę, no. Wejdźmy tak z ciekawości jeszcze, żeby... Na Budimexa, to jest taka spółka, którą też posiadam. W sumie nie obserwuję. Bo te akcje to trochę dla mnie niefajne są, nie lubię. Ale no pamiętam, że kupowałem to drogo. No właśnie jakoś sześćset, pięćset, nie pamiętam, coś takiego. Ale widzę, że tak skaczą z pięciuset do sześciuset. Teraz możliwe, że podrosły właśnie, bo Putin chciał kończyć wojnę i możliwe, że teraz spadną, nie? Ale ja uważam, że wojna na Ukrainie będzie trwać, trwać i trwać. Bardzo długo, bardzo. Możliwe, że będzie nawet trwać, kurwa, że to będzie najdłuższa wojna. Nie no, nie znam się tak na historii, ale w sensie... Mm, wiem, że była jakaś wojna stuletnia. Ale ona nie trwała chyba sto lat. Mm, ale to będzie długa wojna, nie? Ja uważam, że nawet jeszcze przed tym takim autentycznym jakby atakiem, że tak napierdalają, to tutaj na Krymie się działo, nie? Ja tak nie pamiętam, wtedy się nie interesowałem w ogóle taki, tymi rzeczami. Na tym Krymie się działo. I uważam, że będzie się działo i działo tutaj ostro, że będą się bombuszkować, bombuszkować. Też możliwe, że Chiny mają taki plan, żeby osłabić Ukrainę, żeby ta wojna trwała i żeby jednocześnie osłabiać e, Europę i Amerykę. I wtedy na przykład zaatakować. Chociaż Chiny są bardziej takie... Mam nadzieję, że Chiny nic nie odpierdolą, nie? Oni naj... na razie się skupiają na kontroli. I dobrze im to idzie. TikToka mają, kurwa, gdzie dziewięćdziesiąt procent Europejczyków posiada TikToka i patrzy w niego jak zahipnoty- zahipnotyzowani.
To oni bardziej chyba tak chcą powoli, powoli przejmować kontrolę, więc miejmy nadzieję, że za naszych czasów tego kurwa nie będzie, no. No ale ja to przewiduję, że na przykład nasze dzieci, albo dzieci naszych dzieci będzie tu przepierdolone, nie? Że Chiny kurwa będą chcieli, będą chciały ten świat mimo wszystko. Tą Europę, kurwa Amerykę. Amerykę też przecież napierdalają tym fentanylem i tak dalej. Pewnie jakieś inne jeszcze sposoby ukryte mają. Mhm. Co jeszcze chciałem powiedzieć? No, uważam, że tak ze dwadzieścia lat ta wojna może trwać, nie? I taki jest jakiś plan, przynajmniej. Też uważam, że jakby się da, da, udało osiągnąć ten pokój, to i tak by ktoś złamał ten pokój. Ruski by powiedział, że o, Ukraińcy nas chcieli zaatakować, bo tak się na nas spojrzeli krzywo. <laughs> I znowu by się zaczęło napierdalanie. Nawet jakby się udało to zamknąć, nie? Ale mogliby coś takiego zrobić, bo pewnie wtedy złoto, jakby zamknęliby tą wojnę, co jest pewnie nierealne na ten czas, to złotko dół, Rosja kupuje złoto i znowu zaczyna wojnę. I złoto góra. No kurwa, jaki łatwy biznes. Dobra. Dobra, dzięki za oglądanie. dziesięć minut jest? Jest. No, czyli tak okej. Także właśnie, żebym dziesięć minut nagrywał te filmiki. Nie za krótkie, nie za długie. To na razie nikt tego nie słucha. Ja głównie gadam sam do siebie, ale spoko, mi to tam nie przeszkadza. dziesięć minut pogadać i tak zawsze sprawdzam tę mapę i kursy, więc... No i staram się też w ogóle już nie patrzeć na te kursy e, podczas pracy mojej, ani podczas e, wolnego czasu. To po co? Jak zostawić tutaj na filmik. Trzeba. Dobra, nara.